Hydrostatyka. Zadanie o takiej treści. Ile wynosi gęstość sześciennego drewnianego klocka, jeśli pływa on w wodzie zanurzony do połowy? Gęstość wody to tysiąc kilogramów na metr sześcienny. No i będziemy tutaj korzystać z prawa Archimedesa, zapisane na żółto. Przypominamy, że na ciało pływające w cieczy działa siła wyporu, dodatkowo oprócz siły ciężkości. I prawo Archimedesa mówi o tym, że siła wyporu jest równa ciężarowi wypartej cieczy, czyli wzór na ciężar, na siłę ciężkości to jest masa razy przyspieszenie ziemskie, więc skoro jest to ciężar wypartej cieczy, czyli tutaj mamy masę cieczy w tym wzorze na siłę wyporu i przyspieszenie ziemskie. Jak sobie wyciągniemy ze wzoru na masę z gęstości, bo masa ze wzoru na gęstość to jest rho razy V, no to tutaj będzie gęstość tej cieczy, czy wody w tym wypadku, razy objętość tej wypartej wody, a objętość wypartej wody jest równa objętości zanurzonego ciała, więc jest to objętość zanurzonego ciała również, i razy przyspieszenie ziemskie, czyli od tych wielkości zależy siła wyporu. Tutaj w tym zadaniu mamy policzyć gęstość sześciennego klocka i tutaj jest bardzo ważna informacja, bo piszę, że to ciało pływa. To jest bardzo ważne, bo tu rozwiązując zadanie możemy wykorzystać warunek pływania, czyli taki, że jak ciało pływa, to siła wyporu jest równa sile ciężkości. Więc sobie ten warunek zapisujemy, a że tutaj jest gęstość klocka szukana, a w tym równaniu nie mamy gęstości klocka, no to rozpisujemy te wielkości, czyli piszemy tutaj wzór na siłę ciężkości klocka, no i tutaj rozpisujemy wzór na siłę wyporu. I tak, siła ciężkości to jest masa razy przyspieszenie ziemskie, że siła ciężkości działa na klocek, to to będzie to masa klocka razy przyspieszenie ziemskie. Siła wyporu, to mamy tutaj wzór, tylko zamiast gęstości cieczy wpisaliśmy gęstość wody, z tego względu, że tutaj jest to w danych w zadaniu jako rho W, a nie jako rho C, dlatego my używamy takiej wielkości jak w treści zadania. Dlatego tutaj mamy gęstość wody razy przyspieszenie ziemskie, tak jak tutaj we wzorze, i razy jedna druga objętości klocka, dlatego że objętość klocka zanurzona jest połowa tego klocka, więc dlatego tutaj w tym wzorze jest objętość zanurzonej części ciała, a połowa ciała jest zanurzona, dlatego tutaj jest jedna druga objętości klocka. No i teraz tak, skoro mamy gęstość klocka szukaną, to dalej nie mamy tej gęstości klocka w tym równaniu. No to to, co tutaj jeszcze możemy rozpisać, to możemy rozpisać wzór na objętość, korzystając ze wzoru na gęstość. Przynajmniej przypominamy, wzór na gęstość to jest masa przez objętość i jak wyciągniemy z tego wzoru objętość, to to będzie masa na gęstość. Stąd właśnie ten wzór na objętość klocka zamieniłam na wzór na objętość po prostu z wykorzystaniem gęstości i masy. Tutaj jeszcze przy okazji podzieliłam sobie to całe równanie przez przyspieszenie ziemskie, ponieważ ono mi się tutaj w tym momencie skróci i nie będzie go już w tym równaniu drugim. Czyli tutaj już nie mamy przyspieszenia ziemskiego. Rozpisałam sobie objętość klocka jako masa klocka przez gęstość klocka. I teraz nam się tu powtarza masa klocka, czyli można to równanie jeszcze sobie podzielić obustronnie przez masę klocka, bo masy klocka też nie mamy podanej, więc bardzo dobrze ona nam się też tutaj skróci i już tej wielkości tutaj nie będzie. Jak podzielimy masę klocka przez masę klocka, to zostanie nam jeden. No i tu nam zostanie gęstość wody przez gęstość klocka. No i teraz już właściwie mamy wszystko, co jest nam potrzebne, bo wystarczy, że sobie teraz wyciągniemy to, co potrzebujemy, czyli gęstość klocka z tego wzoru. No i wychodzi nam wzór końcowy na gęstość klocka, czyli ta gęstość będzie równa połowie gęstości wody, czyli pięćset kilogramów na metr sześcienny będzie odpowiedź.